Cześć, jak wiecie, mówię o tych swoich przeczuciach, tutaj zacząłem dopiero na tym, na tym kanale, ale opowiem Wam o swoich przeczuciach odnośnie tego, co się będzie działo. Mówiłem wcześniej na wcześniejszych filmach o tym, że będą wybuchy wulkanów i trzęsienia ziemi i zobaczcie, że w Rosji zaczęły się trzęsienia ziemi i wybuchy wulkanów. Powiedziałem, że będzie gdzieś to też koło Stanów Zjednoczonych, koło Ameryk i dzisiaj chyba, dzisiaj mamy trzeciego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, wydarzyło się trzęsienie ziemi w Nowym Jorku. I moim zdaniem tam też będzie eskalować i to właśnie między Amerykami będzie większy wstrząs, który wywoła bardzo duże, olbrzymie em, tsunami, gdzie mogą być zniszczone częściowe miasta Ameryki, em, właśnie mm, mm, Peru, czyli strony, strony Ameryk będą najbardziej narażone na tamten wstrząs i tam będzie bardzo wysoka fala tsunami. Ale w Azji będzie dalej nasilać się takie właśnie te trzęsienia ziemi, wybuchy wulkanów, tornada. Ja mam wrażenie, że Ziemia zaczyna, i być może, że to jest też po części wywołane efektem człowieka, że to, co się dzieje, może mieć, e, i to jest tylko akurat teraz nie moje przeczucie, ale takie subiektywna ocena tego, co się dzieje, że te trzęsienia ziemi i wybuchy wulkanów mogą być elementem wojny pomiędzy Stanami a Rosją i Chinami, i, ale to doprowadzi do tego, że, że to się wymknie spod kontroli. I ja mam wrażenie ogrzewania się Ziemi, tak jakby Ziemia zaczęła się gotować, że temperatura wody będzie bardzo podnosić się, będą właśnie wychodzić te z głębin te różne mm, zwierzęta, że woda zacznie bardzo podnosić swoją temperaturę i lodowiec na Antarktydzie na Antarktydzie zacznie się topić. Przez co może być tak, że się kawałki będą odrywać i będą wywoływać kolejne e, fale e, tsunami oraz podnoszenie się e, poziomu wody. Ja mam wrażenie, że będzie bardzo dużo, duża część w niedługim czasie, w niedługim, w sensie w kilkunastu e, latach, czyli nie wiem, trzydzieści, dwadzieścia, czterdzieści lat, Będzie zalana bardzo duża część lądu, ale za to w niektórych miejscach lądy zaczną się wyłaniać w innych miejscach. W sensie, że za kilkanaście lat będziemy musieli zrobić nowe mapy, bo część terenów będzie zalana, a część terenów będzie na zewnątrz. Mam wrażenie, że będzie zalana część Niemiec, Polski, Holandia, Wielka Brytania, Stany Zjednoczone, ale też Japonia, może nie cała, ale duża część, spora część Chin, wszystkie miasta, które mają dookoła wodę, w sensie państwa, które mają dookoła wodę, że na tyle się podniesie aż stan wody, że pozalewa bardzo duże obszary. I ja mam wrażenie, że pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Kanadą dojdzie do jakiejś poważnej eksplozji. Ja nie wiem, czy to będzie wulkan, czy, czy jakieś uderzenie, ale będzie uszkodzona część Kanady i większa część e, e, Stanów Zjednoczonych. Czyli przypuśćmy, że jedna, e, jedna trzecia z Kanady, a dwie trzecie Stanów Zjednoczonych. W sensie w okręgu tego, mm, tego uderzenia. Że jedna trzecia tej fali będzie na stronie Kanady, a dwie trzecie na stronie Stanów Zjednoczonych. I ja mam wrażenie, że niedługo samoloty będą uziemione i kojarzy mi się coś takiego, że będzie cisza w eterze. W sensie, że możemy nie mieć dostępu do, yy, do internetu, tak jakby były zawieszone albo wyłączone przez jakiś czas satelity, co uniemożliwi przepływ yy, sygnału. I może to być wywołane jakąś burzą słoneczną, ale może też być to wywołane jakąś um, uderzeniem, yy, w sensie wywołaniem yy, jakiejś fali uderzeniowej w, w, w kosmosie, przy, przy satelitach. Jakaś fala radiowa albo jakaś na przykład bomba by miała tam wybuchnąć, co uszkodziłoby sygnał, uszkodziłyby satelity. I mam wrażenie, że za niedługi czas będzie eskalacja wszystkich konfliktów, w sensie tam Iran, Izrael i tak te Rosja, Ukraina, Indie, Pakistan. Wydaje mi się, że tego będzie dość sporo.
I pierwszym właśnie oznakiem tego, że Polska może do tego być zaliczona, w sensie wrzucona, to będzie brak prądu w jakimś mie- mia- mieście lub w dwóch, ale być może w części miast, ale będzie o tym głośno, po czym będą zablokowane możliwości wypłaty pieniędzy. Być może zablokowane... Mm, chodzi bardziej o to, że nie ym, bankomaty, tylko że nawet jeżeli pójdziecie do banku, to się okaże, że waszych pieniędzy nie ma na koncie, bądź są zablokowane przez jakiś wirus, włamanie albo coś takiego. Że może być to na przykład atak hakerski i się okaże, że mieliście, nie wiem, sto milionów na koncie, a przychodzicie drugi, za tydzień czy tam za półtorej i się okaże, że waszych pieniędzy na koncie nie ma, że komuś przelałeś na przykład. No i nie udowodnisz, że tego nie zrobiłeś, bo będzie w systemie operacyjnym, że to zrobiłeś. I, i może być tak, że jeżeli będzie ta cisza w eterze, którą mówię, czyli zablokowanie tych systemów y, internetowych, to może się okazać, że ta giełda papierów wartościowych, bitcoinów i tak dalej, i tak dalej, może przez jakiś czas szybko stracić na wartości. A wy nie będziecie mogli, nie, nie będziecie mieli możliwości zareagować, bo nie będzie dostępu do, do systemu, a okaże się, że system padł, albo y, waluty nagle staniały, złoto nagle spadło. Ja mam wrażenie, że złoto bardziej spadnie niż srebro. Nie wiem dlaczego, ale mam wrażenie, może to głupie, ale ja mam wrażenie, że Stany Zjednoczone mogą wpaść na taki pomysł, żeby ograniczyć wymianę złota lub handel złotem, bądź całkowicie od niego odejść. Być może na jakiś czas. I może to się wydaje nielogiczne, ale, ale dlaczego nie? Jakby zablokować takie możliwości płatnością złotem, to taka um, Rosja, Chiny może by sobie nie poradziły. I kojarzy mi się, że w Stanach Zjednoczonych będzie uderzenie w Statuę Wolności. Jak ona tutaj ma tak rękę, to tutaj w bok. Tak jakby, nie wiem, dronem albo czymś takim. Ale to oczywiście nie musi być prawda, to są tylko moje przeczucia. I kojarzy mi się, no teraz nie wiem, jak wam to pokazać, ale mm, no dobra. Taki budynek w kształcie, nie widać tego, o, w kształcie pudełka od butów, który będzie kremowy albo szary i będzie napis na nim albo czerwony, albo niebieski. I coś w tym budynku się stanie, co wywoła yy, międzynarodową dyskusję albo jakieś mm, zaostrzenie przepisów, albo, albo oskarżenie o to Rosji. Być może, że to będzie wywołane przez, przez Rosję, ale wydaje mi się, że to właśnie będzie kraj, nie będzie to ani Rosja, ani Ukraina, ale kraj, który może mieć podobne pismo do cyrylicy, bądź, bo kojarzy mi się to państwo z, na, na wschód od Polski. I nie wiem, czy to będzie na przykład Mołdawia, może to będzie Estonia. To jest dwa... Ale kojarzy mi się to na wschód od Polski. W ogóle kojarzy mi się, że w Estonii mogą się nasilić różne takie też pożary i tak dalej, jak w Polsce. I moim zdaniem w Polsce nie ustaną te pożary, będą trwały dużo dłużej niż nam się wydaje. I ja mam wrażenie, że na Ukrainie bądź koło Ukrainy może być awaria yy, elektrowni atomowej, bądź Rosja użyje przy, przy stronie, znaczy na Ukrainie, ale koło siebie małej broni atomowej, co spowoduje, że Polacy będą musieli ewakuować się spod granicy ukraińsko-białoruskiej. Ja mam wrażenie, że może być tak, że w pewnym momencie przyjadą do Polski wojska niemieckie, w, w, być może Wielkiej Brytanii, gdzie będą ustawione przy Pomorzu i przy na przykład Dolnym Śląsku, znaczy w sensie przy granicy niemieckiej. Czyli i może być tak, że będzie jakaś awaria lub pożar w porcie w Polsce, co, co właśnie może mm, przygotować, em, może być to właśnie mm, przygotowanie do, przy, do, po tej sytuacji może się stać tak, że te wojska przyjadą, które będą w celach ochronnych, tak mi się wydaje, ale no to są tylko moje przeczucia i ja mogę się mylić, ale mówię, zapraszam na TikToka, tam jest Śmieszek Heszek, konto drugie, to tam opowiadam wiele rzeczy, które się już wydarzyły i obym się mylił, naprawdę obym się mylił, bo może być tak, że w Polsce na przełomie września i października możemy mieć jakiś stan na przykład wyjątkowy albo nie daj Boże W i, i będą ograniczone swobody obywatelskie.